Witajcie, ja jestem Koma. Dzisiaj zagramy sobie w Battlefield Hero. Ja gram od wczoraj, zacząłem grać od wczoraj, mam już piąty level. czterysta pięćdziesiąt pięć tych ich pieniędzy, wolar pointsów. I dobra, wybierzmy uzbrojenie, to znaczy nie, uzbrojenia, nie, umiejętności i możemy grać. Okej. I witajcie już w grze. Okej, podłączyło nas do jakiejś gry. Mapka nazywa się Masakra o północy. Zobaczymy, jak nam się będzie grało. Okej, dobra. Ale do nas prują. Aj, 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 aj. Dobra, zabiłem jednego. Udało się. Dobra. Coś na niego przy... Tu jest ten Bożydar. <laughs> Okej, dobra. Aj, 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 nie miałem szans. O, już pierwszy. Szybko to leci. Zobaczymy, czy uda nam się dzisiaj wbić szósty level. To znaczy w tej rundzie. Bo szósty level na pewno dzisiaj wbijemy. Ajajaj, no kurczę, znów, prawie. Uda się go zabić? Oby. Dobra, udało się.
Aj. Jeden strzał by wystarczył. O, już zabiliśmy czterech. Dobrze jest jak na razie. Już prawie tysiąc punktów. W dość krótkim czasie. Okej, dobra. Trzeba ich pozarazić tym ogniem. Aj, snajper mnie wyczaił. O, znowu to. Nie pokazuj, dobra. O, nie, dzięki. No, osiemset punktów. Wynik nie jest dość taki słaby. No i znów zabrakło mało, niewielu punktów. Okej, tysiąc punktów. Dobrze jest. Taka jakby jedna trzecia ca-, y, całego poziomu piątego. Okej, zobaczymy się w następnej rundzie. Witajcie ponownie, znów tu mamy tą samą mapkę. Zobaczymy, jak nam teraz pójdzie. Oby nie było porażki, tak jak wcześniej. Już mam na nich chyba taktykę. Okej, ogólnie są tutaj. To zobaczymy. Przepraszam, problemy techniczne. Musiałem zrobić nagłe cięcie. Udało się go zabić po cichu. Idziemy dalej. O, snajper. Czekam, aż kucnie i wtedy możemy iść. Walnąć mu headshota. A jest za daleko. Wyszliśmy.
O, temu też można plecy zrobić. Okej, snajper mnie wyczaił. No, wstawaj. Jak tam z punktami stoimy? dwa na zero. Może być. O, ktoś mnie teraz... Dobrze, Polek. Ten, co go zabiliśmy. Widocznie nas zauważył. Dobrze, Polek kolejny. Ten wredny snajper. Okej, udało nam się zabić dwóch kolejnych. Oj, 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 jeden H P. Nie mieliśmy szans, ale i tak jest dobrze. Okej, dobra, stoi tam przy tej rakiecie. Teraz tylko to wykorzystać. Udało się. Ten drugi nas wylukał, ajajaj. Okej, dobra.
Dobra, tutaj chyba idzie jakiś. Tak, dobra, okej. Pyk. Aj, znowu dwóch na jednego. Niestety w tamtej rundzie no, nie udało nam się zdobyć piątego levelu, ale chociaż zdobyliśmy część jego. Fu, szóstego, przepraszam. Pomyliło mi się. W tej rundzie raczej też nie zdobędziemy. Może w kolejnej. Ale to już w następnym odcinku. Uuu, dobra furia. <laughs> O, jedynka, jedynka się wciska i się macha. Fajnie. Aj, zamiast bronić, to oni się patrzą w... bujają w obłokach. Ja wam dam. O, jak szybko wskoczyłem na górę. <laughs> Dwunastu. Ładny ciąg. Prawie jak ten pierwszy z, z drużyny przeciwnej. Ale on ma o tysiąc punktów więcej. Okej, przegraliśmy. Ja się z wami żegnam. Jeśli filmik wam się podobał, zasubskrybuj mnie, a będzie ich więcej. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!